A teraz przerwa na reklamę.
Mamo, co u ciebie?
Same naturalne pyszności. Sorbet, puddingi, masełko.
Mniam. Na deser?
Na twarz, ciało, włosy. Z Hebe.
O, mamo.
Teraz kosmetyki naturalne i wegańskie w super cenach. Hebe.
TechDeck. Świat fingerboardów. Ekstremalny skatepark na wyciągnięcie ręki. Zestawy X-Connect można dowolnie łączyć. Barierki, rampy. Idealne do wykonywania szalonych trików. Fingerboardy TechDeck od Spin Master.
Na ekologicznym gospodarstwie Playmobil zawsze dużo się dzieje. Zwierzęta są pod troskliwą opieką. Nieograniczona zabawa na gospodarstwie rolnym. Nowość Playmobil.
Nadchodzą Kukilus Holiday Jej! Super wakacje!
Na plaży albo w górach, bawić się w mieście mogą też. Safari dzikie jest.
Mogą dotrzeć nawet do gwiazd! Każda laleczka ma trzy różne minki. Kukilus Holiday Jej od Magic Box!
Czas na kreatywną zabawę i odkrycie w sobie prawdziwego artysty z Kreart. Malowanie jeszcze nigdy nie było takie łatwe i przyjemne. Taki obraz to idealny prezent lub dekoracja pokoju. Inspiracje z Kreart.
Oto najwspanialsze budowle świata w wersji trzy D. Można je złożyć samodzielnie i to bez użycia kleju. Teraz do zbudowania cały system planetarny. Zestawy puzli trzy D od Ravensburger. Produkty dostępne w internecie oraz w sklepach z zabawkami.
Magiczny pamiętnik od V T. Sekrety ukryte w pamiętniku chroni hasło. Okej. Wow! Nagraj swój głos. Uwielbiam Dawida. Odsłuchaj go w zmienionej formie. Uwielbiam Dawida. Magiczny pamiętnik, zapełnij go sekretami.
Magnetyczne klocki konstrukcyjne Geomag. Odkryj potęgę magnetyzmu, jego siłę i opór. Świat Geomag jest na wyciągnięcie ręki. Buduj nieskończone konstrukcje. Większe, coraz większe, więcej i wyżej. Budujmy razem dla zdrowej planety z klockami Geomag.
To znak! O tak! Co jest w środku? Tak wiele! L O L Surprise w wersji mini. Mini kulki na ich głowach są cudne jak mało co. Dodatków mini moc, laleczki mini śliczne, fantastyczne! L O L Surprise są mini. Sprzedawane oddzielnie.
T-Racers Color Rush. Nowe auta z nowymi mocami. Czas złożyć własny pojazd. Oto Tagmaleon, który zmienia kolor w wodzie. Jest mnóstwo aut do zebrania. T-Racers Color Rush od Magic Box. Super Things Rescue Force. Złoczyńcy zmierzą się z bohaterami w Kaboom City. Po raz pierwszy dwie ultrarzadkie postacie. Ponad osiemdziesiąt figurek i nowe kidsy w błyszczących zbrojach. Super Things od Magic Box.
Rozpoznaj i dopasuj obrazek. Zostać mistrzem spostrzegawczości grając w Zingo, czy może prędkości w grze Lotti Karotti? Ścigasz się po marchewkę? Uważaj na pułapki! Gry planszowe Zingo i Lotti Karotti. W co byś zagrał?
Urocza szufladka na twoje skarby? Różne opcje dekoracji. Z Lego Dots możesz wyrazić siebie. Lego Dots.
Wydech przerdzewiały. Sam niech pan zobaczy.
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz firmę z mBankiem i zyskaj konto z pakietem narzędzi dla firm. mBank. Przedsiębiorco zyskaj. Teraz możesz oszczędzić nawet dwa tysiące dwieście złotych przez dwa lata.
Wszystko zaczyna się od marzeń. Tych małych i tych trochę większych. Albo tych o wypadzie na jogę. A od czego zaczynają się marzenia? Czasem od fajnych rzeczy, z których twój synek już wyrósł. Wystarczy, że sprzedasz je na O L X, a zarobione pieniądze przeznaczysz na to, czego pragniesz. Sprzedawaj na O L X. Nie rezygnuj z marzeń.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz O C Warty w dobrej cenie, a w nim wiele korzyści, jak ochrona zniżek. Kup na warta kropka p l lub u agenta.
To była przerwa na reklamę.
Szopy znów planują jakieś psoty, ale Mike uratuje swoich przyjaciół z każdej opresji. Mocny Mike! Już teraz!
Hmm, w stylu postprymitywnym, po prostu cudowne.
Tylko sobie wyobraź, co pomyślą ludzie, kiedy...
A teraz przerwa na reklamę.
W salonach Agata piętnaście rat zero procent albo sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc. W promocji wszystkie produkty, w tym mnóstwo narożników dostępnych od ręki. No już! Wow! A dodatkowo ten narożnik aż czterdzieści procent taniej.
Nie musisz tatuować hasła. Przekonaj siebie i zmień przyzwyczajenia. Płać wygodnie i bezpiecznie blikiem w necie z apki swojego banku. A to się zakryje serduszkiem.
Nadchodzą Kukilus Holiday Jej! Super wakacje!
Na plaży albo w górach, bawić się w mieście mogą też. Safari dzikie jest.
Mogą dotrzeć nawet do gwiazd! Każda laleczka ma trzy różne minki. Kukilus Holiday Jej od Magic Box!
Czas na kreatywną zabawę i odkrycie w sobie prawdziwego artysty z Kreart. Malowanie jeszcze nigdy nie było takie łatwe i przyjemne. Taki obraz to idealny prezent lub dekoracja pokoju. Inspiracje z Kreart.
Oto najwspanialsze budowle świata w wersji trzy D. Można je złożyć samodzielnie i to bez użycia kleju. Teraz do zbudowania cały system planetarny. Zestawy puzli trzy D od Ravensburger. Produkty dostępne w internecie oraz w sklepach z zabawkami.
Motocykl i taczka.
Co znajdziesz w garażu?
Rower i samochód!
Grill i kosiarkę.
Buduj pająki!
Vabank. Nowa gra od Trefl.
Otwórz buzię. A oto dentysta od Play-Doh. To świetna zabawa w borowanie, wypełnianie i dbanie o higienę jamy ustnej. O, złoty ząb! Dentysta od Play-Doh.
To znak! O tak! Co jest w środku? Tak wiele! L O L Surprise w wersji mini. Mini kulki na ich głowach są cudne jak mało co. Dodatków mini moc, laleczki mini śliczne. Fantastyczne! L O L Surprise są mini. Sprzedawane oddzielnie.
Cztery sery z rodziną Treflików. Nadjeżdża pizza i Treflik, wesoły dostawca. Rzucaj kostką i ruszaj. Jeśli trafisz na ciotkę, będziesz musiał się zatrzymać lub zmienić adres. Przekup ją z kościami, by dostarczyć gorącą pizzę. Cztery sery z rodziną Treflików. Przepyszna gra od Trefl.
Rozpoznaj i dopasuj obrazek. Zostać mistrzem spostrzegawczości grając w Zingo, czy może prędkości w grze Lotti Karotti? Ścigasz się po marchewkę? Uważaj na pułapki! Gry planszowe Zingo i Lotti Karotti. W co byś zagrał?
Czym tak naprawdę jest pewny grunt? To odwaga do podejmowania własnych decyzji. To spokój, jaki przynosi prawdziwa niezależność. To ziemia i unikalna więź, która nas łączy. To wartości, które nie przemijają. P K O Bank Polski i Grupa Azoty wzmacniają rozwój polskiego rolnictwa, wspólnie zapewniając pewny grunt pod naszą bezpieczną przyszłość. Grunt to urodzaj.
Nowa karma Whiskas sprawia, że wszystkie koty mruczą więcej, nawet te najbardziej wybredne.
Oh chérie, donne-moi ma chance, garde-moi la prochaine danse, dansons, dansons.
Dansons le twist, le slap ou bien le madison.
Emily Ratajkowski w nowej kampanii Jennifery. Sprawdź buty już od dziewięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i torebki od stu dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Dostępne w sklepach, aplikacji i na C C C kropka E U.
Im mniejsi jesteśmy, tym większy nasz potencjał do nauki. A wszystko zaczyna się od zabawy, która pobudza wyobraźnię, uczy ciekawości świata i wiary we własne siły. Lego Duplo. Na wielki start.
To była przerwa na reklamę.
Czas na wspaniałą przygodę z Batwheels w Cartoonito.
Balon, Buff i Bibi, Redbird i Wing w driftach ulicznych tworzą najlepszy team. Gdy turbo działanie gdzieś potrzebne jest, czekają już gotowi na twój jeden dzień.
Boomerang to teraz Cartoonito.
Nowe gadżety Bama.
Skakuj i w świat!
Batwheels. Ciąg dalszy po przerwie. Cartoonito.
Niespodzianka! Boomerang to teraz Cartoonito. A to oznacza nowych przyjaciół. Poznajcie Batwheels i Królika Bugsa nowe konstrukcje. Będą także wasi ulubieńcy, tacy jak Jaś Fasola, Tom i Jerry oraz Grizzy i Lemingi. Dołączcie do zabawy. Boomerang to teraz Cartoonito.
Czas na reklamę.
Mamo, co u ciebie? Same naturalne pyszności. Sorbet, puddingi, masełko. Mniam. Na deser? Na twarz, ciało, włosy. Z Hebe. O, mamo.
Teraz kosmetyki naturalne i wegańskie w super cenach. Hebe.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom. And I think to myself, what a wonderful world.
Spraw, aby życie było piękne. La vie est belle. Nowy zapach Iris Absolu. Lancome.
TechDeck. Świat fingerboardów. Ekstremalny skatepark na wyciągnięcie ręki. Zestawy X-Connect można dowolnie łączyć. Barierki, rampy. Idealne do wykonywania szalonych trików. Fingerboardy TechDeck od Spin Master.
Czas na kreatywną zabawę i odkrycie w sobie prawdziwego artysty z Kreart. Malowanie jeszcze nigdy nie było takie łatwe i przyjemne. Taki obraz to idealny prezent lub dekoracja pokoju. Inspiracje z Kreart.
Oto najwspanialsze budowle świata w wersji trzy D. Można je złożyć samodzielnie i to bez użycia kleju. Teraz do zbudowania cały system planetarny. Zestawy puzli trzy D od Ravensburger. Produkty dostępne w internecie oraz w sklepach z zabawkami.
Magiczny pamiętnik od V T. Sekrety ukryte w pamiętniku chroni hasło. Okej. Wow! Nagraj swój głos. Uwielbiam Dawida. Odsłuchaj go w zmienionej formie. Uwielbiam Dawida. Magiczny pamiętnik. Zapełnij go sekretami.
Mechanix Combo. Nowość od firmy Geomag. Poznaj świat konstrukcji z serią Mechanix. To proste. Zbuduj tor pełen pętli, wyrzutni i zakrętów. Połącz siły grawitacji i magnetyzmu, aby wywołać ruch. Zostań profesjonalnym konstruktorem. Buduj i dbaj o planetę razem z Geomag.
Ogrodowe zabawki Little Tikes to źródło mądrej zabawy. Dalej, dalej, autko! A tu piaskownica żółw. Tak zaczyna się bezpieczna przygoda. Koła w ruch! Spraw dziecku nieskończoną radość z zabawkami Little Tikes.
Wielki T-Rex na wolności w mieście Hot Wheels! O nie, ktoś musi powstrzymać potwora! No dalej! Mało brakowało! Tak! Mamy to! W mieście Hot Wheels atrakcje są na każdym zakręcie!
T-Racers Color Rush. Nowe auta z nowymi mocami. Czas złożyć własny pojazd. Oto Tagmaleon, który zmienia kolor w wodzie. Jest mnóstwo aut do zebrania. T-Racers Color Rush od Magic Box. Super Things Rescue Force. Złoczyńcy przejmują Kaboom City. Uwaga! To Monarch Chaos, Emperor Order i bohaterowie. Pomocy! Po raz pierwszy dwie ultrarzadkie postacie. O! Nadlatują Rescue Jety. Ponad osiemdziesiąt Super Thingsów w kolekcji i nowe kitsy w błyszczących zbrojach. Stać! Policja! Super Things Rescue Force od Magic Box.
L O L Surprise O M G. Lalki zmienią kolor. Zmieniają kolor w dzień, wow, nawet na zewnątrz. Kolor ubranek i włosów. Zmienny styl. Zmiana barw w świetle dnia. L O L Surprise O M G Sunshine Makeover.
Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Mikołaj Kopernik. Nasz genialny astronom, człowiek wielu talentów. W pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin wielkiego polskiego uczonego Skarbnica Narodowa ufundowała bezpłatny medal pamiątkowy dla każdego. Wystarczy, że zadzwonisz pod numer osiemset zero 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 trzysta lub zamówisz na stronie w w w kropka medal kopernik kropka p l.
Oh chérie, donne-moi ma chance, garde-moi la prochaine danse, dansons, dansons, dansons le twist, le slap ou bien le madison.
Emily Ratajkowski w nowej kampanii Jennifery. Sprawdź buty już od dziewięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i torebki od stu dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Dostępne w sklepach, aplikacji i na C C C E U.
Teraz w Maxi Zoo ceny tak niskie, że aż chce się tańczyć. Sucha karma dla kotów Britcare czterysta gramów z rabatem Friends już za piętnaście dziewiętnaście. Karmy dla psów Farmina and the Pumpkin, Ocean lub Quinoa w promocyjnych cenach. Z rabatem Friends mokre karmy już za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a suche karmy od trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pobierz aplikację Maxi Zoo, aktywuj rabat Friends i zyskaj dodatkowe pięć procent rabatu na każdy zakup. Oszczędzaj w sklepach i na maxi zoo kropka p l. Maxi Zoo. Szczęśliwsze zwierzęta to szczęśliwsi ludzie.
Gotowi? To wszystko zaczęło się na imprezie u koleżanki. Wow, prześlesz mi? No pewnie.
Majka!
Wszyscy ciągle pytają.
Prześlesz mi?
Serio?
Hej, możesz mi to przesłać? Jasne.
Kup nowy smartfon z serii Galaxy S dwadzieścia trzy. Teraz w T-Mobile w ofercie Magenta Business z internetem bez limitu prędkości i danych oraz nielimitowanymi rozmowami.
Gra Maga Jaja Dinozaury. Przesuwaj jaja na planszy. Znajdź jaja w tym samym kolorze i odkryj legendarny skarb. Skompletuj pięć kart i zostań zwycięzcą. Maga Jaja Dinozaury. Nowa gra od Trefl. Zobacz też Maga Jaja Unikorny.
Idealnie czysta skóra bez podrażnień? Wypróbuj płyn micelarny od Garnier. Oczyszczające micele działają niczym magnes. Usuwa do stu procent makijażu i koi skórę. Wybierz hipoalergiczny płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
Nowa karma Whiskas sprawia, że wszystkie koty mruczą więcej, nawet te najbardziej wybredne.
To była reklama. Kiedy w Gotham pojawiają się kłopoty, Batwheels są gotowi. Bo za każdym superbohaterem stoi świetny zestaw kół. Oglądajcie nowy serial Batwheels w Cartoonito. Batwheels już teraz w Cartoonito.
Bambas i Bibi, Redbird i Wing w driftach ulicznych tworzą najlepszy team. Gdy turbo działanie gdzieś potrzebne jest, czekają już gotowi na twój jeden gest.
Boomerang! To teraz Cartoonito!
Wyluzuj i jedź dalej.
Ukradłam je! Nareszcie! Trofeum należy do mnie! I kto jest teraz mistrzem wszechczasów? To trofeum należy do Gotham Knights! To najlepsza drużyna baseballowa i chcą je odzyskać! Serio? Batman?
Skakuj i w świat!
Batwheels. Ciąg dalszy po przerwie. Cartoonito.
Niespodzianka! Boomerang to teraz Cartoonito. A to oznacza nowych przyjaciół. Poznajcie Batwheels i Królika Bugsa nowe konstrukcje. Będą także wasi ulubieńcy, tacy jak Jaś Fasola, Tom i Jerry oraz Grizzy i Lemingi. Dołączcie do zabawy. Boomerang to teraz Cartoonito.
Czas na reklamę.
Już jest! Zestaw koralików do prasowania koralowe! Mając je pod ręką, możemy łatwo stworzyć fantazyjne wzory lub skorzystać z gotowych projektów. Wystarczy kilka prostych czynności, by zamienić pomysł w prawdziwy kształt. Koralowe wciąga w szaloną zabawę i nie pozwala na nudę. Zestaw koralików do prasowania dostępny w sklepach Biedronka.
Oh chérie, donne-moi ma chance, garde-moi la prochaine danse, dansons, dansons, dansons le twist, le slap ou bien le madison.
Emily Ratajkowski w nowej kampanii Jennifery. Sprawdź buty już od dziewięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i torebki od stu dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Dostępne w sklepach, aplikacji i na C C C E U.
TechDeck. Świat fingerboardów. Ekstremalny skatepark na wyciągnięcie ręki. Zestawy X-Connect można dowolnie łączyć. Barierki, rampy. Idealne do wykonywania szalonych trików. Fingerboardy TechDeck od Spin Master.
Nowa seria Brick Trick Travel. Podróżuj z nami i zostań konstruktorem najsłynniejszych budowli świata. Brick Trick to ekoklocki, prawdziwe cegły, deski i bezpieczny klej na bazie wody. Możesz zbudować prawdziwe historyczne budynki jak londyński Tower Bridge. Podróżuj w czasie, zwiedzaj świat, poznawaj niezwykłe piramidy lub buduj nowe konstrukcje. Cegły rozłączają się w wodzie. Zakończ swoją podróż z największym i najwyższym Empire State Building. Zwiedzaj świat z nową serią Brick Trick Travel od firmy Trefl.
Na ekologicznym gospodarstwie Playmobil zawsze dużo się dzieje. Zwierzęta są pod troskliwą opieką. Nieograniczona zabawa na gospodarstwie rolnym. Nowość Playmobil.
Nadchodzą Kukilus Holiday Jej! Super wakacje!
Na plaży albo w górach bawić się w mieście mogą też. Safari dzikie jest.
Mogą dotrzeć nawet do gwiazd! Każda laleczka ma trzy różne minki. Kukilus Holiday Jej od Magic Box!
Czas na kreatywną zabawę i odkrycie w sobie prawdziwego artysty z Kreart. Malowanie jeszcze nigdy nie było takie łatwe i przyjemne. Taki obraz to idealny prezent lub dekoracja pokoju. Inspiracje z Kreart.
Oto najwspanialsze budowle świata w wersji trzy D. Można je złożyć samodzielnie i to bez użycia kleju. Teraz do zbudowania cały system planetarny. Zestawy puzli trzy D od Ravensburger. Produkty dostępne w internecie oraz w sklepach z zabawkami.
Dziewczynki chcą być tylko księżniczkami?
Księżniczki są super! Mają koronę, miecz i bronią swojego królestwa. Lubimy bawić się na wiele sposobów. Dziewczynki mogą wszystko.
Motocykl i taczka.
Co znajdziesz w garażu?
Rower i samochód!
Grill i kosiarkę.
Buduj pająki!
Vabank. Nowa gra od Trefl.
Bum, bum! Nowa szybka gra! Wymieniaj karty, aby zebrać komplet takich samych. Gdy zbierzesz wszystkie, daj znać innym. Bum, bum! Każdy komplet to punkt. Bądź szybki i sprytny. Bum, bum od firmy Trefl.
Po pierwszym roku życia mały brzuszek potrzebuje aż sześć razy więcej witaminy D i cztery razy więcej wapnia i żelaza niż ty. Dwa kubki Bebiko Junior dziennie pomagają pokryć zapotrzebowanie dziecka na ważne składniki odżywcze. Bebiko Junior. Na wielkie potrzeby małych brzuszków.
Magnetyczne klocki konstrukcyjne Geomag. Odkryj potęgę magnetyzmu, jego siłę i opór. Świat Geomag jest na wyciągnięcie ręki. Buduj nieskończone konstrukcje. Większe, coraz większe, więcej i wyżej. Budujmy razem dla zdrowej planety z klockami Geomag.
Wielki T-Rex na wolności w mieście Hot Wheels. O nie, ktoś musi powstrzymać potwora. No dalej! Mało brakowało. Tak! Mamy to! W mieście Hot Wheels atrakcje są na każdym zakręcie.
T-Racers Color Rush. Nowe auta z nowymi mocami. Czas złożyć własny pojazd. Oto Tagmaleon, który zmienia kolor w wodzie. Jest mnóstwo aut do zebrania. T-Racers Color Rush od Magic Box.
Cztery sery z rodziną Treflików. Nadjeżdża pizza i Treflik, wesoły dostawca. Rzucaj kostką i ruszaj. Jeśli trafisz na ciotkę, będziesz musiał się zatrzymać lub zmienić adres. Przekup ją słodkościami, by dostarczyć gorącą pizzę. Cztery sery z rodziną Treflików. Przepyszna gra od Trefl.
Bądź wyjątkowa. Bo chodzi o to, żeby być sobą.
Wiosenne trendy w wyjątkowych cenach. Buty dziecięce już od pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Deichmann.
O walizce zapomniałam dzisiaj. Zostawiłam w niej mojego misia. Na szczęście z pomocą rogatka odzyskałam ją i niedźwiadka.
Gdy w podróż się udajemy,
Swojego bagażu dobrze pilnujemy.
A gdy na półce go umieszczamy, dla innych miejsce pozostawiamy. Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Nowa karma Whiskas sprawia, że wszystkie koty mruczą więcej, nawet te najbardziej wybredne.
Siema, tu Kini Zimmer. Słuchaj, teraz w C C C kupisz Reeboka, Pumę, Championa, New Balance, Sprandi, Vansa. Wszystko po prostu. Więcej informacji w sklepach, aplikacji i na C C C kropka E U.
Im mniejsi jesteśmy, tym większy nasz potencjał do nauki. A wszystko zaczyna się od zabawy, która pobudza wyobraźnię, uczy ciekawości świata i wiary we własne siły. Lego Duplo. Na wielki start.
To była reklama. Batwheels. Już teraz w Cartoonito.
Bambas i Bibi, Redbird i Wing w driftach ulicznych tworzą najlepszy team. Gdy turbo działanie gdzieś potrzebne jest, czekają już gotowi na twój jeden gest.